Moment jest ważny, moment jest niezwykły, ponieważ będzie dzisiaj podpisywana umowa na wykonanie boiska treningowego pełnowymiarowego z murawą podgrzewaną, która służyć będzie Górnikowi Zabrze do treningów.
Cieszę się ogromnie, że udało się nasz bardzo, bardzo długo oczekiwany projekt doprowadzić do fazy realizacji. Wiemy doskonale, że zawodnicy Górnika Zabrze intensywnie trenują, staramy się im stworzyć jak najlepsze warunki, ale też nie tylko piłkarze Górnika Zabrze trenują. W związku z powyższym zawsze jest takie trochę polowanie na miejsce na boiskach. No mam nadzieję, że to boisko, które, jak wierzę, szybko zrealizujemy, pozwoli drużynie Górnika Zabrze w jednoznaczny sposób skorzystać właśnie z tego miejsca, a też uwolnią się godziny trenowania na innych boiskach dla innych grup sportowych.
W ogólnej koncepcji na pobliskim terenie boisk treningowych mamy zaplanowane 4 boiska, tyle tam się zmieści. Na razie budujemy jedno, pozyskaliśmy środki dotacyjne z Ministerstwa Sportu, mamy też wkład własny. Wyłoniliśmy, jak Państwo widzicie, wykonawcę, moim zdaniem w bardzo korzystnej cenie, z dużym doświadczeniem, więc mamy nadzieję, że w ciągu zaplanowanych 3 miesięcy, bo tyle planujemy, że inwestycja potrwa do momentu jej zakończenia, powstanie świetne boisko, praktycznie kopia o takich parametrach, kopia tego boiska, które jest płytą główną dla Górnika.
No przede wszystkim wielkie ukłony dla pani prezydent, dla miasta za tą inwestycję, bo to jest bardzo ważna rzecz, że myśląc o klubie sportowym nie myślimy tylko o piłkarzach, o transferach, ale też o tym, żeby rozwijać bazę i tu wielkie ukłony naprawdę też dla spółki Stadion, że się podejmuje tej inwestycji. Ja tak pamiętam z dzieciństwa, się wychowałem bardzo bliziutko, czasy, kiedy na tych łąkach lekkoatleci trenowali, piłkarze, te boiska były w stanie różnym, ale każdy mówi, że lata 60. to był taki przełom, kiedy powstały w ogóle boiska treningowe Górnika Zabrze, bo wtedy nie było gdzie trenować wcześniej. I myślę, że to jest też taki moment, który przejdzie do historii, o którym będziemy mówili za lat 20, 30, 40, bo to jest inwestycja naprawdę istotna. Mówimy o boisku podgrzewanym, o boisku oświetlonym. Czegoś takiego nie ma. To zupełnie zmienia standardy trenowania piłkarzy Górnika Zabrze i sprawia, że ta baza jest naprawdę już na poziomie europejskim, bo mówimy o dwóch boiskach, które są dzisiaj. Mówimy o trzecim boisku właśnie podgrzewanym z oświetleniem. Proszę mi wierzyć, że no nie każdy klub czymś takim dysponuje i mówię nie tylko o polskiej ekstraklasie, ale mówię też o solidnych firmach zachodnich. Naprawdę baza świetna, która pozwala zupełnie inaczej zaprogramować trening. Można trenować wieczorami, jesienią czy zimą, można trenować, grać sparingi Czy mecze kontrolne na własnych boiskach, nie trzeba szukać boisk poza Zabrzem, nie trzeba wyjeżdżać. To jest sprawa ważna, prestiżowa i bardzo, bardzo, bardzo potrzebna.
Tak jak tutaj Państwo już powiedzieli, nasza spółka posiada już ponad 15-letnie doświadczenie w realizacji obiektów sportowych. Wykonujemy podobne bardzo inwestycje dla klubów ekstraklasy. Cieszymy się bardzo, że mamy możliwość właśnie pracowania dla Górnika Zabrze. Spółka jest z Katowic, więc nasz śląski charakter, mam nadzieję, że pokaże tutaj swój potencjał i cała budowa przebiegnie w taki sposób, że wszyscy będą na końcu zadowoleni.